Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Modląc się godzinkami o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi i Panny. Prośby Pana Boga w naszych osobistych intencjach. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Zacznijcie wargi nasze palić Pannę Świętą. Zacznijcie opowiadać częściej niepojętą. Przybądź na miłości, ma Pani ku pomocy, A wyrwi nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu, synowi Jego przedwiecznemu, I równemu i w bóstwie duchowi świętemu. Jak była na początku, i zawsze i minie, Niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Zawitaj Pani świata. Niebieska Królowa, witaj Panno nadpanny, gwiazdo porankowa. Zabitaj pełna łaski, prześliczna światłości. Pani na pomoc świata, śpiesz się, zbaw nas złości. Ciebie Monarcha Wieczny, od wieku swojemu, za Matkę obrał słowu. Jednorodzonemu, przez które ziemi okrąg i nieba ogniste, i powietrze, i wody stworzył przeźroczyste, Ciebie obluł ubielice. sobie, bo przestępstwo Adama nie ma prawa w tobie. Wybrał ją Bóg i wywyższył ponad wszystko i wziął ją na mieszkanie do przybytku swego. Pani wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze nigdy w ciebie przyjdzie. Módlmy się. Święta Maryjo, Królowo Niebieska, Matko Pana naszego Jezusa Chrystusa i Pani świata, która nikogo nie opuszczasz i nikim nie gardzisz. Wejrzyj na nas Pani nasza łaskawym okiem miłosierdzia swego i uproś nam syna swego miłego odpuszczenie wszystkich grzechów naszych, abyśmy, którzy teraz święte Twoje niepokalane poczęcie nabożnym sercem rozpamiętywamy, wiecznego błogosławieństwa zapłatę w niebie otrzymać mogli, co niechaj da ten, któregoś Ty Panno porodziła. Syn Twój, a nasz Pan Jezus Chrystus, który z Ojcem i duchem świętym żyje i króluje w Trójcy Świętej jedyny Bóg na wieki wieku. Amen. Ani wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze nigdy do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam, miłościwa pani ku pomocy, Aby mi nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Pała ojcu, synowi jego przedwiecznemu I równemu im bóstwie duchowi świętemu. Jak była na początku i zawsze i nie. Niech Bóg trójcy jedyny na bieg wieków słynie. Zawitaj Panno mądra, w Domie poświęcony, Siedmioma kolumnami pięknie ozdobiony. Od wszelakiej zarazy świata ochroniona, Biermej święta w żywocie matki niż zrodzona. Tyś Matką wszechżyjących, Tyś jest święty drzwiami. Nowa gwiazdo z Jakuba, Tyś nad aniołami. Ogromna czar, tu jesteś, w szyku obóz silny. Bądź chrześcijan ucieczką i port nieomylny. Sam ją stworzył w Duchu Świętym i wyniósł ją nad wszystkie dzieła rąk swoich. Pani wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze nigdy do Ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź na miłościwa pani ku pomocy, aby berwi nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała ojcu synowi jego przedwiecznemu I równemu w bóstwie duchowi świętemu. Jak była na początku i zawsze i nie. Niech Bóg trójcy jedyny na bieg wieków słynie. Witaj Arkowo przymierza. Tronie Salomona tęczą wszechmocną ręką, z pięknych barb złożona. Tyś krzak Mojżeszów boskim, ogniem góryąca, Tyś różdżka aronowa, śliczny kwiat rodząca, bramorajska zamkniona, runo Gedeona, Tyś niezwyciężonego. Blastr miodu Samsona, przystało, aby cię syn tak zacny od winy, Pierworodnej zachował i z mazy ewinnej, Które ciebie za matkę, obierając sobie, Chciałby przywara grzechu nie powstała w tobie. Ja mieszkam na wysokościach, i tron mój w sobie obłoku. Pani wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze nigdy do ciebie przyjdzie. Błogosławmy panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Bądź nam miłościwa pani, ku pomocy, Aby wyrwi nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Pała ojcu synowi jego przedwiecznemu I równemu i w duchowi świętemu. Jak była na początku, i zawsze i ninie, Niech Bóg w trójcy jedyny na bieg wiek wieków słynie. Witaj świątynią Boga. Trójce jedynego, tyś raj aniołów, pałac wstydu panińskiego. po ciecho utrapionych, o grodzie wdzięczności, o palmo cierpliwości, o cen rzeczystości. Ziemia jesteś kapłańska i błogosławiona, święta i pierworodna. Z nie niedotkniona. Miasto Pańskie i brama na wschód wystawiona, Wszelką łaską jedyna, Panno wypełniona. Jak Lilia między ciernie, tak przyjaciółka moja między córkami adamowymi. Ani wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam miłościwa Pani ku pomocy, aby drwi nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała ojcu synowi jego przedwiecznemu I równemu moim bóstwie Duchowi świętemu. Jak była na początku i zawsze i nie. Niech był w trójcy jedyny na bieg wieków słynie. Witaj miastowo ucieczki, wieżo utwierdzona, Dawidowa basztami i bronią wzmocniona. Tyś przy poczęciu ogniem miłości pałała, przez ciem władza piekielnych mocarzów stajała. O mężna głową Judyt odetwojująca, od nieboli okrutnej lud swój ratująca. Rachel ożywiciela Egiptu nosiła, nam, zbawiciela świata, Maryja powiła. Wszystka piękna jesteś, przyjaciółko moja, a zmaza pierworodna nigdy w tobie nie powstała. Pani wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze nigdy do ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże, niech odpoczywają w pokoju. Amen. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, aby wyrmi nas potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała Ojcu Synowi Jego Przedwiecznemu i równemu i w Duchowi Świętemu. Jak była na początku i zawsze i nie Niech Bóg w trójcy jedyny na bieg wieków słynie. Witaj światło łoskabawą, coś zwycięstwo dało. Z ciebie słowo przedwieczne, w ciało się przybrało. Aby człowiek spadoło, powstał wywyższony. Niewiele ona aniołów, jest on umniejszony słońca tego mi. Maryja jaśnieje w poczęciu swym jak złota, zorza światłem sięje. między cierniem linią a kruszyłem smokowi, piękna jak w pełni księżyc, świeci człowiekowi. Tam sprawiła na niebie, aby wschodziła światłość nieustająca. I jaką mgła ukryłam wszystką Ziemię. Ani wysłuchaj modlitwy nasze, a mu nasz nikt do ciebie przyjdzie. Błogosławmy Panu, Bogu chwała, A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Niech nas syn twój o pani do siebie nawróci, A swoje zagniewanie niech od nas odwróci. Przybądź nam miłościwa pani ku pomocy, A wyrwi nas z potężnych nieprzyjaciół mocy. Chwała ojcu synowi jego przedwiecznemu I równemu im bóstwie duchowi świętemu. Jak była na początku i zawsze i nie, Niech Bóg Trójcy jedyny na wiek wieków słynie. Witaj, matko szlachetna, w panińskiej czystości, Gwiazdami umieńczona, pani łaskawości. Niepokalana, czystsza, niźli aniołowie. Po prawej stronie króla stoi w złoto w głowie. O rodzicielko łaski, nadziejo okrzeszący, O jasna gwiazdo morska, o porcie tonący. W niemocnych, zdrowie w Twej obronie. Niech Boga oglądamy na górnym syjonie. Jako olej wylany o Maryjo imię Twoje, Słudzy Twoich zakochali się bardzo w Tobie, Pani wysłuchaj modlitwy nasze, A wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie Błogosławmy Panu, Bogu chwała, A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Amen. Chłonem Panno Święta ofiaruję Tobie, tego dzięki ku większej czcitwej i ozdobie. Prosząc, byś nas zbawienną drogą prowadziła, a przy śmierci nam słodką opiekunką była. Tać to różka, w której ani pierworodnej ani uczynkowej winy skaza nie postała. W poczęciu swoim, Panno, niepokalanaś była. Módl się za nami do Ojca, któregoś syna porodziła. Módlmy się. Boże, któryś przez niepokalane poczęcie Najświętszej Maryi Panny, godny synowi swemu przybytek zgotował, Ciebie prosimy. Abyś przez stawiennictwo tej, którąś dla przewidzianej śmierci tegoż Syna od wszelkiej zmazy zachował, na mnie mi przyjść do siebie dozwolił, przez tegoż Chrystusa Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieku. Amen. Dzisiaj czytane są nowe wypominki. Bardzo proszę, żeby wsłuchiwać się w imiona, nazwiska, wszelkie uwagi, zgłaszać pomszy świętej do zakrystii. Bożemu Miłosierdziu, naszym modlitwom polecają się zmarli. Papieże Benedykt XVI, Franciszek, biskupi naszej diecezji, Wojciech De Boża Wolagórski, Tomasz Kuliński, Augustyn Łosiński, Czesław Kaczmarek, Jan Jaroszewicz, Franciszek Sonik, Szczepan Sobalkowski, Edward Muszyński, Jan Górda, Mieczysław Jaworski, Kazimierz Ryczan, Stanisław Szymecki. Kapłani, którzy pracowali w Busku Zdroju: Walenty Kański, Marian Gosek, Piotr Jarosz, Mieczysław Serek, Jan Kuśmierz, Kazimierz Dzieża, Stefan Nowaczek, Bogusław Wodziony, Jan Pały, Stefan Walusiński, Mirosław Kaczmarczyk, Jarosław Kaczmarczyk.